Dzisiaj co nieco o miodzie, kolejny raz, ale kolejna ciekawostka. Wysiłek fizyczny, a dobroczynne działanie miodu. Podczas wysiłku fizycznego, ciężkiego, tracimy od 1 do 4 litrów płynów. No to zależy też od jaki to jest ciężki wysiłek fizyczny, od temperatury, no z czynników tutaj na to wpływających jest wiele. Tracimy nie samą wodę, a również cenne składniki mineralne, takie jak sód, potas, chlor, magnez, wapń. Silne pocenie się może prowadzić do zaburzeń, np. Zawroty głowy, migreny, problemy sercowo-naczyniowe, skurcze mięśni. I ważne jest, aby pić dużo płynów podczas, jak zwykle mąż, podczas wysiłku i po wysiłku, ale nie powinniśmy pić samej wody, ponieważ jest ona szybko wydalana wraz z moczem. Płyn, napój powinien zawierać składniki mineralne podobne do płynów ustrojowych, bogate w elektrolity, węglowodany. Zaraz Wam pokażę, zerknijcie tutaj. Skład potu ludzkiego i skład miodu są bardzo podobne. I teraz jakie są płyny zalecane podczas wysiłku fizycznego? Woda mineralna, może być z dodatkiem soku, tylko nie mylmy oczywiście z napojem jakimś kupnym. Może to być, nie musi być to sok owocowy, może to być sok warzywny, warzywno-owocowy. I teraz mieszamy sobie taką na przykład wodę w proporcji 3 do 1 z przewagą wody. Dodajemy 1-2 łyżeczki miodu. Możemy sobie urozmaicić jeszcze trochę cytryną i gotowe. To jest oczywiście tylko jedna z propozycji. Pamiętajmy jednak, żeby podczas wysiłku fizycznego nie pić samej wody, no ona jednak z nas szybko ucieknie i jaki z niej pożytek, nie wyrównamy braków.